Prolog, punkt czwarty. Rozdzieliliśmy się przy świątyni. Krew z krwi. Dzieci Foltesta ukryte są w świątyni. Wprawdzie prowadząca do niej brama jest zamknięta na cztery spusty, ale za to dowiadujemy się o istnieniu podziemnego przejścia. Żeby jednak nie było za łatwo, drogę do niego musimy odnaleźć sami. Jeśli okłamaliśmy młodego, zapewniając go ochronnym działaniem talizmanu, odnajdujemy jego półnagie zwłoki w jednej z uliczek. Możemy z nich zabrać pechowy medalion. Jego prawdziwe działanie poznamy w akcie pierwszym. Wędrujemy uliczkami, aż odnajdujemy miejsce, w którym ludzie Foltesta zebrali jeńców wojennych w pobliżu barykady. Wchodzimy w drzwi po ich lewej stronie, a następnie niszczymy ścianę za pomocą znaku R. Przechodzimy na sąsiednią uliczkę, gdzie spotykamy niedobitków straży La Valette'ów. Pokonujemy ich, a następnie schodzimy do kanałów przez pobliską studnię. Na dole spotykamy zgnilce i utopce. Rozprawiamy się z nimi pojedynczo, kierując się w stronę wyjścia. Nie dajemy się zbić z tropu stającymi nam na drodze drzwiami. Te właściwe nie są zamknięte na klucz. Po drodze używamy znaku Art, by utorować sobie przejście. Na końcu podziemi wspinamy się po drabinie. Na górze pokonujemy kilka grupek strażników, dbając o to, by nie dać się otoczyć. Kiedy się da, wspinamy się po schodach. Gdy już się wydaje, że nie ma dokąd iść, wspinamy się przez wyrwę w murze. Na zewnątrz znów przyjdzie nam nieco powalczyć. Eksplorujemy okolice, aż na pokonanym strażniku zdobywamy klucz do bramy. Otwieramy nim dotąd zamknięte drzwi, a w środku przełączamy dźwignię. Brama do klasztoru staje otworem, a my możemy wyjść na spotkanie Foltestowi. W tym miejscu Vernon przerywa opowieść, bo sam uczestniczył w opisywanych wydarzeniach. Akcja przenosi się do momentu spotkania z arcykapłanem, po której wymianie zdań ruszamy za królem Foltestem i Roche'em. Uwaga, przed nami niezbyt przyjemne spotkanie ze smokiem. Jeśli na czas nie wciskamy pokazanych na ekranie klawiszy, giniemy. Kiedy widzimy na ekranie Geralta prowadzącego króla Foltesta, wciskamy przycisk w dół. Podążając za Foltestem docieramy do poszukiwanych dzieci. Niestety sprawy szybko się komplikują. Król umiera, a Geralt podejrzany o morderstwo ląduje w lochu. Misje poboczne. Biada zwyciężonym. Przechodząc obok jednego z domów zauważamy, że rozochoceni wojacy Foltesta wyładowują swoją złość na Bogu ducha winnych mieszkańcach. Możemy zaingerować, nakłaniając ich do posłuchania głosu rozsądku. W tym celu wchodzimy do domu, z którego wybiegła kobieta i rozmawiamy z żołnierzami. Wykorzystując znak akcji, perswazję lub zastraszenie, próbujemy nakłonić ich do zaprzestania działań. Jeśli nam się to udaje, możemy namówić wieśniaków, aby wynagrodzili nas za udzielenie pomocy. Kilka domów dalej widzimy żołnierzy szykujących się do podpalenia chaty z mieszkańcami w środku. Ich dowódca nie chce słuchać głosu rozsądku, więc nie pozostaje nam nic innego, jak poczęstować go paroma uderzeniami miecza.
Chwilę później się poddaje. Wchodzimy do uratowanego domu i rozmawiamy z mieszkańcami. Możemy nakłonić ich do zapłacenia paru orenów lub tylko ostrzec przed wojakami Foltesta. Jeżeli decydujemy się uratować mieszkańców, możemy spodziewać się za to nagrody w akcie pierwszym. Prolog, punkt piąty. Lochy La Valette'ów. W ten sposób dotarliśmy do końca opowieści Geralta. Nie trzeba wiele, by przekonać Vernona o niewinności Wiedźmina. Wystarczy zapewnić go o chęci schwytania królobójcy i o swoich dobrych zamiarach, by opuścił celę, wręczając nam klucz do kajdan. Uwaga, jeśli będziemy próbowali pogrywać z Vernonem, zbywać jego pytania albo po prostu się stawiać, Geralt zginie. Kiedy jesteśmy sami, pozostaje pozbyć się strażników. Możemy ich sprowokować albo najpierw uwolnić się z oków. Niezależnie od naszego wyboru dochodzi do walki na pięści. Walczyć na pięści będziemy nie jeden raz, więc warto dobrze opanować technikę. Nie jest to trudne, walka opiera się bowiem na wciskaniu wyświetlanych na ekranie klawiszy. Podczas starcia ze strażnikami przyglądamy się ruchom Geralta. Zauważmy, że gdy bierze silny zamach, zaraz trzeba będzie szybko wcisnąć kolejny klawisz. Jeśli to opanujemy, wygraną mamy praktycznie w kieszeni. Pokonanemu strażnikowi zabieramy klucz, którym otwieramy kratę. Podnosimy pałkę i na ekranie ekwipunku uzbrajamy się w nią. Tak wyposażeni opuszczamy loch. Więzienie możemy opuścić po kryjomu, czając się w cieniu i eliminując strażników znienacka, albo po prostu pokonać ich w otwartym starciu. Jeżeli decydujemy się na ciche rozwiązanie, musimy gasić napotkane pochodnie. Robimy to patrząc na nie i wciskając przycisk odpowiedzialny za zgaszenie światła. Potem, gdy pojawia się strażnik, zakradamy się za jego plecy i go ogłuszamy. Pierwszego strażnika likwidujemy, kryjąc się w celi po lewej, a następnie zachodząc go od tyłu. Chodzimy po schodach, kryjąc się za rogiem. Znanym już sposobem eliminujemy kolejnego strażnika. Teraz musimy zdecydować się, którą z możliwych dwóch dróg wyjścia z więzienia wybierzemy. Mamy do wyboru przejście górą albo przez salę tortur dołem. Ucieczka z więzienia przebiega inaczej, zależnie od tego, czy zabiliśmy Ariana, czy też skłoniliśmy go do kapitulacji. Arian żyje. Przejście górą. Skręcamy w lewo, wewnątrz gasimy pochodnie, by przywołać kolejnego strażnika. Uważamy na jednego z więźniów, który podnosi alarm, wzywając do środka klawiszy z sąsiedniego pomieszczenia. Korzystamy z otwartej celi, aby się ukryć. Idziemy dalej. Zastanemu w sali strażnikowi odbieramy klucz, którym otwieramy drzwi prowadzące na górę. Po drodze natykamy się na Ariana, któremu udało się unieszkodliwić prowadzącą go eskortę. Jest jednak bardzo osłabiony torturami, wymaga pomocy. Użyczamy mu ramienia, pozwalając dotrzeć do chwilowego schronienia. Tam dajemy mu chwilę odpocząć. Zanim do niego wrócimy, musimy oczyścić pomieszczenia na górze. Spotkamy tam kilku strażników, eliminujemy ich jednego po drugim, gasząc pochodnie i czekając, aż przyjdą je zapalić. Gdy teren jest czysty, wracamy Do Ariana. Wspólnie udajemy się do składu Oliwy. Szlachcic otwiera tajne przejście, droga na zewnątrz stoi otworem. Arian nie żyje, przejście górą. Skręcamy w lewo, wewnątrz gasimy pochodnie, by przywołać kolejnego strażnika. Uważamy na jednego z więźniów, który podnosi alarm, wzywając do środka klawiszy z sąsiedniego pomieszczenia. Korzystamy z otwartej celi, by się ukryć. Idziemy dalej. Zastanemu w sali strażnikowi odbieramy klucz, którym otwieramy drzwi prowadzące na górę. Widzimy, jak nilfgaardzki ambasador wyprowadza z przesłuchania hrabinę Louise de la Valette. Na razie nie możemy nic z tym zrobić, jednak jego obecność z pewnością da się wykorzystać później. Wchodzimy na górę, spotykamy tam kilku strażników, eliminujemy ich jednego po drugim, gasząc pochodnie i czekając, aż przyjdą je zapalić. Na końcu korytarza odnajdujemy niewielkie pomieszczenie, w którym spotykamy poznaną przed chwilą parę. Po rozmowie z hrabiną uzyskujemy wsparcie ambasadora, podążamy za nim, a następnie ukrywamy się, czekając, aż wybawi strażników. Kiedy zbiegają na dół, przechodzimy przez drzwi i udajemy się do wyjścia. Arian żyje, przejście dołem. Skręcamy w prawo, na górze da się szybko uporać z dwoma strażnikami. Pierwszy stoi tyłem, a drugi jest zajęty uwięzioną elfką. Po pokonaniu ich zabieramy klucz drugiemu. Schodzimy po schodach i otwieramy drzwi. Trafimy do pomieszczenia z klapą w podłodze, korzystamy z przejścia, by dotrzeć w pobliże sali tortur. Idziemy przed siebie, przez szczelinę w ścianie widać Ariana biczowanego przez oprawcę. Kawałek dalej jest przejście w murze. Przedostajemy się na miejsce kaźni. Obezwładniamy odwróconego skrybę, a potem staczamy pojedynek z katem. Po zwycięstwie możemy uwolnić Ariana. Użyczamy mu ramienia, wchodzimy po schodach i docieramy do schronienia, gdzie na chwilę go zostawiamy. Wrócimy do niego po oczyszczeniu pomieszczenia na górze. Jest tam kilku strażników, eliminujemy ich jednego po drugim, gasząc pochodnie i czekając, aż przyjdą je zapalić. Po upewnieniu się, że teren jest czysty, wracamy do Ariana. Wspólnie udajemy się do składu Oliwy. Szlachcic otwiera tajne przejście, droga na zewnątrz stoi otworem. Arian nie żyje, przejście dołem. Skręcamy w prawo, na górze mamy okazję do szybkiego uporania się z dwoma strażnikami. Pierwszy stoi tyłem do nas, a drugi jest zbyt zajęty uwięzioną elfką. Po obezwładnieniu obu zabieramy klucz temu drugiemu. Schodzimy po schodach i otwieramy drzwi. Trafiamy do pomieszczenia z klapą w podłodze. Korzystamy z przejścia, by dotrzeć w pobliże sali tortur. Idziemy przed siebie, przez szczelinę w ścianie możemy dojrzeć hrabinę Louise La Valette, zmuszaną przez oprawcę do złożenia fałszywego zeznania. Kawałek dalej dostrzegamy przejście w murze, przez które przedostaniemy się na miejsce kaźni. Obezwładniamy stojącego do nas plecami skrybę, a następnie staczamy pojedynek z katem. Po zwycięstwie możemy zamienić dwa słowa z hrabiną. W tym momencie do sali wchodzi nilfgaardzki ambasador, który po chwili wahania zgadza się nam pomóc. Podążamy za nim, utrzymując dystans, a następnie ukrywamy się, czekając, aż wybawi strażników.
Kiedy zbiegną na dół, przechodzimy przez drzwi i udajemy się do wyjścia. Na zewnątrz pokonujemy strażników i kierujemy się w stronę przystani. W oddali dostrzegamy czekającą na nas Triss. Podążamy za nią i wchodzimy na statek. Jeśli wybiliśmy młodemu z głowy walkę w samych gadkach, spotykamy go zaraz po wyjściu z lochu. Podzięce pomoże nam odwrócić uwagę strażników. Tu kończy się prolog. W następnym odcinku zajmiemy się już aktem pierwszym.